No i stało się to, co się stać musiało. W drugim odcinku drugiego sezonu serialu The Last of Us, który zadebiutował dziś rano na platformie Max, mieliśmy wstrząsające wydarzenie, które będzie oczywiście motorem napędowym fabuły tego serialu. Jest to wydarzenie wstrząsające dla tych, którzy nie znali materiału źródłowego, czyli gry The Last of Us dwa, no i tych ludzi, którym udało się żyć pod kamieniem w taki sposób, że żadne spoilery przez te kilka lat lub w ostatnim czasie do nich po prostu nie dotarły. O tym wszystkim sobie dziś porozmawiamy. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to może najpierw nadróbcie zaległości, no bo siłą rzeczy będą w tym materiale spoilery. Zapraszam. Nowy odcinek został podzielony na takie dwa podstawowe wątki. Pierwszy z nich dotyczy masakry w Jackson, czyli ataku zarażonych na to miasteczko. Z kolei ten drugi wątek dotyczy już bezpośrednio Joela i Abby i oczywiście śmierci jednego z głównych bohaterów tego serialu. O tym sobie porozmawiamy trochę później. Najpierw skoncentrujemy się na tej masakrze, bo pewnie będziecie zaskoczeni, w grze w ogóle tego nie było. To znaczy, w prologu The Last of Us dwa był atak zarażonych, co ciekawe na tą placówkę, gdzie stacjonował oddział Abby, ale było to w dużo mniejszej skali niż to, co zobaczyliśmy w serialu. Twórcy postanowili uderzyć z grubej rury i po prostu wrzucili zarażonych na tą palisadę otaczającą Jackson. Jak się okazało, palisadę złamał Bloater. Jest to jeden z największych przeciwników, których możemy spotkać w grze. Jeśli pamiętacie sceny z Kansas City pod koniec pobytu Joela i Ellie w tym mieście, to tam też można było zobaczyć Bloatera, no ale wtedy było ciemno, no i został on pokazany dosłownie przez chwilę. Tutaj zobaczyliśmy go w pełnej okazałości. Zakładam, że po prostu twórcy mieli więcej pieniędzy, więc lepiej dopracowali te wszystkie efekty specjalne. Jeśli chodzi o tę masakrę, no to tak jak powiedziałem, tego w grze w ogóle nie było, no ale zobaczyliśmy, jak mieszkańcy tego miasteczka są w stanie się bronić i jaki chaos panuje, kiedy ta grupa zarażonych stworów, których w żaden sposób nie da się kontrolować, nie da się do nich przemówić, po prostu zasypują obrońców. No i trzeba przyznać, że ten atak zebrał krwawe żniwo. Myślę, że w jakimś stopniu jeszcze to zobaczymy. Zobaczymy, jak to miasteczko będzie lizać rany. Będzie też lizać rany oczywiście po stracie Joela. Więc to wszystko się pewnie jakoś ładnie zazębi. Niemniej jest tu jedna istotna kwestia, to znaczy taka, że Tommy został w Jackson. I Tommy tak naprawdę kierował obroną tego miasteczka, zresztą to on starł się z Bloaterem. W pewnym momencie nawet przeszło mi przez głowę, że on tego starcia jednak nie przeżyje. To był ten moment, kiedy po prostu skończyło mu się paliwo w tym miotaczu ognia, no ale ostatecznie udało mu się z tego wszystkiego wyjść cało. To jest ważne o tyle, że to Tommy z Joelem był na patrolu. Nie Dina, ale właśnie Tommy. I to Tommy był w tej chatce, kiedy zabito Joela. Twórcy zdecydowali zapewne, że Tommy powinien zostać w Jackson, że jego obecność w tej chatce nie ma większego znaczenia, ale znów wpływa to na inny układ ról, jeśli chodzi o patrole, bo na patrol w grze pojechała Dina z Ellie, a nie Jesse z Ellie. Mam wrażenie, że twórcy chcieli temu bohaterowi dać trochę więcej czasu antenowego, żebyśmy zdążyli sobie wyrobić do niego jakiś stosunek, no bo w grze generalnie to on się pojawiał później tylko na krótką chwilę, było go stosunkowo niewiele. Natomiast tutaj wraz z Ellie docierają między innymi do kryjówki Eugene'a i znów pojawia się to imię. Myślę, że ten odcinek specjalny, który nadchodzi, o ile oczywiście będzie, bo co do tego nie mamy stuprocentowej pewności, będzie właśnie związany z tą postacią. To już jest drugi odcinek, w którym pada to imię. Pierwszy raz, gdy mówi o nim jego żona Claire, natomiast tutaj trafiamy do jego kryjówki. Co ciekawe, w grze też trafialiśmy do jego kryjówki, też Ellie badała medalion Eugene'a i też było tam sporo zielska. Ale właśnie w tej kryjówce dochodziło do zbliżenia pomiędzy Diną a Ellie. Tego w serialu kompletnie nie ma. No siłą rzeczy, no skoro Dina pojechała z Joelem, to nie mogło się to wydarzyć. Tutaj jeszcze taka mała ciekawostka. Jest zmiana w nazwisku tego bohatera. Eugene Linden, jeśli chodzi o serial, natomiast w grze ta postać się nazywała Eugene Linden. Nie wiem, czy to jest literówka, czy specjalnie zmieniono tę jedną samogłoskę. Nie ma to większego znaczenia, zgadza się numer identyfikacyjny świetlika, czyli trzysta czternaście, bo Eugene był kiedyś świetlikiem. Tak jak i Tommy, będzie pewnie do tego nawiązanie, o ile ten odcinek specjalny w ogóle się wydarzy, no bo takie mam podejrzenia, no ale przecież tego nie wiem. Byłaby to pewnie jakaś ciekawa opowieść, opowieść z Joelem, którego teraz będzie oczywiście bardzo brakować w tej fabule, więc myślę, że ma to wszystko sens. Przypominam, Claire, czyli ta psychoterapeutka, żona Eugene'a, powiedziała mu podczas rozmowy, dowiedzieliśmy się o tym, że to Joel zabił Eugene'a. W grze komputerowej on ginie śmiercią naturalną, bodajże w wyniku udaru. On był już generalnie starszym człowiekiem. Nie widzieliśmy go ani przez sekundę, pomijając jakieś tam zdjęcia, które Ellie mogła podnieść podczas rozgrywki.
No więc zmiana ma znaczenie. Przede wszystkim twórcy nam chcieli chyba bardziej pokazać, że Dina z Joelem dogaduje się dobrze. W grze kompletnie nie było interakcji pomiędzy tymi bohaterami. Z kolei Jesse, jak już wspomniałem, dostał trochę więcej czasu antenowego. Generalnie patrol Diny i Ellie powinien być trochę dłuższy, no ale wykorzystano już ten motyw w pierwszym odcinku, którego akcja rozgrywała się dokładnie dzień wcześniej. Natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie takie drobne szczegóły, jak to, że Jesse przychodzi po Ellie rano, to wszystko się z grą zgadza. Natomiast cała reszta już niekoniecznie. Są pewne rzeczy, które się zgadzają, inne z kolei nie. Co ciekawe, Dina została całkowicie wyłączona podczas tej sceny śmierci Joela, została uśpiona, ale wcześniej zdążyła zauważyć naszywkę znajdującą się na jednym z plecaków członków tej grupy dowodzonej przez Abby. I tam było napisane W L F, symbol wilka. Jest to organizacja paramilitarna ze Seattle. I tam właśnie uda się w przyszłości Dina i Ellie, żeby oczywiście pomścić śmierć Joela. Jeśli chodzi o scenę śmierci, no to generalnie wszystko przebiegało tak, jak powinno przebiegać, czyli zgodnie z materiałem źródłowym. Abby uciekała przed y, zarażonymi zombiakami, przez przypadek natrafiła na Joela. Nie myślcie, że tutaj to jest w ogóle jakiś cudowny zbieg okoliczności, a czy ogólnie tak jest, nie? Ale tutaj twórcy serialu nic nie zamieszali. Faktycznie Joel najpierw uratował Abby, potem zabrał ją ze sobą. W grze tam mieliśmy jeszcze starcie z większą liczbą zarażonych w stacji kolejki linowej. Serial całkowicie to pomija. Po prostu bohaterowie decydują, że z racji tego, że jest cholernie zimno, jest ta burza śnieżna, no to udadzą się za namową Abby do jej obozu. No nie było to zbyt mądre posunięcie, ale powiedzmy, że tutaj pogoda dyktowała warunki. Mam trochę wrażenie, że to jest lepiej oddane w serialu, bo często toczy się dyskusja o śmierci Joela, a przede wszystkim podważany jest sens tej decyzji, no bo Joel powinien być dużo bardziej ostrożny i nie powinien pchać się do grupy nieznajomych ludzi, którzy jeszcze mają broń i Joel o tym wie. No ale w serialu jest to dość dobrze przekazane, to znaczy nie dość, że mamy te warunki pogodowe bardzo słabe, to na dodatek wszędzie są zarażeni. No i bohaterowie decydują się udać tam, gdzie faktycznie mogą uzyskać schronienie. Oczywiście w trakcie tego wydarzenia Abby dowiaduje się, że Joel to Joel, no bo Dina woła do niego po imieniu, widzimy na jej twarzy takie zaskoczenie, no i wtedy już zapewne podejmuje decyzję, że spróbuje ściągnąć ich do swojej grupy, co też się zresztą udaje, było to stosunkowo łatwe.
Jeśli chodzi o przebieg tej sceny, która doprowadza do śmierci Joela, no tutaj muszę przyznać, że autorzy starali się wiernie to oddać. To znaczy też Joel w grze dostał najpierw strzał w nogi ze strzelby, a kiedy pada, jest masakrowany przez Abby. I to się dzieje przez dłuższą chwilę. Przy czym my w grze nie obserwujemy całej tej sceny takim longiem, że ona trwa cały czas. Ona jest przerwana sekwencją z Ellie, bo po prostu my próbujemy dostać się do tej chaty jako Ellie, wtedy ją kontrolujemy. Abby swoim zwyczajem, bo do tego już zdążyła nas przyzwyczaić, mówi Joelowi absolutnie wszystko, to znaczy tłumaczy mu, dlaczego chce się zemścić, że Joel zabił jej ojca brutalnie, nawet na niego nie spojrzał. W grze, nie pamiętam, czy tak samo było w serialu, ale wydaje mi się, że tak. Ten chirurg, ojciec Abby, próbował trzymać na dystans nieznanego mu człowieka, który wykazywał złe zamiary, no ale szybko skończył z kulą w głowie. Będzie to miało znaczenie w kontekście dalszej fabuły, no bo pewnie dowiecie się więcej, ja Wam tego zdradzać nie będę w tym momencie, no ale tutaj już motywacja Abby jest w pełni jasna. Pielęgnowana przez kilka lat chęć zemsty, no bo pamiętamy, od wydarzeń w Salt Lake City minęło pięć lat w serialu, cztery w grze, no i Abby wreszcie tej zemsty dokonuje. Sama scena, już jak pojawia się Ellie, jest zrobiona bardzo podobnie do tej jak w grze. W pewnym momencie Ellie już niczego nie słyszy, jest w totalnym szoku. Widzimy, jak członkowie grupy się kłócą, ale nie wiemy, o co się kłócą. Choć tutaj trochę serial ułatwia zadanie, no bo on nam też sugeruje, że ta grupa chce dorwać tylko Joela i nie chce zabijać ludzi, którzy nie są w to wszystko wplątani. No biorąc pod uwagę sytuację w tym świecie i to, że tutaj każdy walczy z każdym o przetrwanie, to było głupie posunięcie ze strony tej grupy, no ale mogli zakładać, że nikt za nimi w pościg nie ruszy, biorąc pod uwagę pogodę, biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło w Jackson. Tutaj jeszcze jedna taka mała uwaga, w pewnym momencie Abby sięga po kij golfowy. Ja się wcześniej mocno zastanawiałem na tym, czy twórcy zdecydują się tego kija golfowego użyć, bo ten golf, mówię tutaj o słowie, o tym kiju, o tej całej scenie, stał się trochę memem wśród fanów serii The Last of Us, gdyż w ten sposób jest określana ta cała scena śmierci Joela jako gra w golfa, no bo Abby masakruje Joela właśnie tym kijem golfowym. A tu proszę, pokazano kij, Abby faktycznie bierze go w ręce i go używa, więc twórcy na pewno też mieli świadomość, że będą jakieś odniesienia wśród fanów do tego wydarzenia.
Muszę przyznać, że jestem ukontentowany, no bo spodziewałem się raczej, że ten kij nie będzie grany. No ale tutaj też trochę zamieszał teaser odcinka, który pojawił się kilka dni temu i tam był dosłownie przez ułamek sekundy pokazany ten kij, a właściwie Abby sięgająca po kij golfowy, więc już wtedy można było się spodziewać, że w jakiś stopniu ten kij golfowy wystąpi. Mówię o tym tyle tylko dlatego, no bo tak jak już powiedziałem wcześniej, stało się to memem. Cała scena, muszę to powiedzieć wprost, nie zrobiła na mnie wielkiego wrażenia, ale jest to całkowicie zrozumiałe. Grałem w dwójkę kilka razy, widziałem tę scenę, pamiętam ją doskonale, wtedy mnie zszokowała za pierwszym razem. Dalej czuć emocje, jak się ją odtwarza. I tutaj, mimo najszczerszych wysiłków aktorów, no i oczywiście samej sceny, bo była bardzo brutalna, nie zrobiło to na mnie aż tak dużego wrażenia. Wolałbym chyba nie wiedzieć, co się wydarzy, wtedy dotknęłoby mnie to mocniej, no ale też wyobrażam sobie, że ci, którzy pierwowzoru nie znają, no to są w ogromnym szoku, zwłaszcza jeśli polubili postać Joela. Dokładnie tak samo było w dwa tysiące dwudziestym roku, tylko to się też przerodziło w mega hate, gdzie aktorka odtwarzająca rolę Abby miała nawet groźby śmierci. Do tego doszło. Tylko dlatego, że twórcy wymyślili sobie, że zabiją Joela jej rękoma. Tak a propos Abby jeszcze parę słów, bo były takie podejrzenia, że skoro po raz pierwszy została pokazana te kilka lat temu w Salt Lake City, no to teraz będzie napakowana zupełnie tak jak w grze. Jak się okazuje, chyba tak nie jest. Nadal jest to drobna, niezbyt umięśniona dziewczyna. Co prawda nie widzimy jej mięśni, no bo nosi taki sweterek, ale nic nie wskazuje na to, żeby faktycznie była mocno dopakowana. Jestem ciekaw, jak się to przełoży na dalsze odcinki, no bo Abby oczywiście zobaczymy. Myślę, że nie będzie występować tak często, jak mogłoby się wydawać. Raczej pewnie pojawi się pod koniec sezonu. No i oczywiście będzie mocniej eksploatowana w sezonie trzecim, bo sezon trzeci na pewno będzie kontynuował wątki z sezonu drugiego. Ta historia tak szybko się nie skończy, po prostu gra jest niemiłosiernie wręcz długa, a odcinków w drugim sezonie tylko siedem. Były też kontrowersje dotyczące tego, że Abby wszystko wychlapała bardzo szybko. Tak samo jest w tym drugim odcinku. Chodzi o tę scenę nad grobami świetlików, że tam Abby wprost powiedziała, że chce się zemścić na Joelu. Jeszcze nie znają do końca wszystkich informacji na jego temat, nie wiedzą, gdzie przebywa, no ale jakieś tam strzępki informacji już mają. No i tutaj duże ale mieli fani gry, no bo w grze to jest zrobione zdecydowanie lepiej. Po prostu Abby pojawia się w tej grze, my nią sterujemy i w tej kulminacyjnej scenie tak naprawdę dowiadujemy się, o co chodzi, więc to też była taka duża niespodzianka z punktu widzenia prowadzenia tej bohaterki, sterowania nią.
Natomiast twórcy po pierwszym odcinku wypowiedzieli się na ten temat, no i odnieśli się właśnie do gry, mówiąc, że my sterujemy Abby, mamy takie już podejście do niej, że chcemy, aby przeżyła, no a ona tam uciekała przed zombiakami, więc mamy zupełnie inny stosunek jako gracze. Widz serialu potrzebował dostać te informacje, które dostał już na starcie. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Uważam, że jest to całkowicie zawalone. Ta tajemnica powinna, skoro i tak się wszystko musiało rozegrać w tym drugim odcinku, powinna zostać wyjawiona właśnie w tej kluczowej scenie. Ona byłaby wtedy jeszcze mocniejsza. Dowiedzielibyśmy się, dlaczego w ogóle Joel musiał zginąć. A tak, no to trochę to rozmyto. Nie uważam tego za dobry pomysł, ale w sumie i tak już to nie ma większego znaczenia. Podobała mi się natomiast masakra w Jackson, muszę to przyznać, choćby dlatego, że po prostu pojawili się zarażeni. W pierwszym sezonie nie było ich zbyt wiele, to znaczy widz cały czas miał świadomość, że to zagrożenie istnieje, ale sam serial nie koncentrował się mocno na walce z zarażonymi. I tutaj ten odcinek nam to rekompensuje, ale fajnie przede wszystkim zobaczyć, że ludzie w starciu z tą hordą są w zasadzie bezbronni, mają dużo broni, są przygotowani. Te beczki z paliwem, które zostały użyte zanim jeszcze zarażeni przedarli się przez tę palisadę, to wszystko wyglądało bardzo efektownie. Naprawdę dużo ludzi tam zginęło. Zresztą była taka scena, kiedy jeden z ludzi już zarażonych, mieszkańców Jackson, został po prostu zastrzelony przez kogoś tam innego. Nie widzieliśmy kogo. Więc ta scena akurat, ten cały segment, sekwencja, to mi się wszystko podobało. No a tak jak mówię, śmierć Joela no nie zrobiła na mnie aż takiego dużego wrażenia. Może też dlatego, że dużo o tym myślałem, że wiem, jak to wyglądało w grze, że po prostu już tylko czekałem na to, aż to się wydarzy. Co zabawne, nie sprawdziły się te spekulacje, że śmierć Joela zostanie gdzieś tam pchnięta na koniec sezonu, żeby zakończył się takim mocnym uderzeniem. I teraz pytanie, jak to zostanie dalej rozegrane. Bo tutaj pasowałby ten odcinek specjalny, który stanowiłby jakieś wyciszenie. Może odcinek retrospekcyjny, bo takowy też na pewno będzie. Już sceny z niego były widoczne w tych przedpremierowych zwiastunach. Ale ten odcinek specjalny tutaj by pasował. Ludzie mają teraz tydzień na to, żeby się otrząsnąć. Dostaliby zupełnie inny fragment historii, niezwiązany bezpośrednio z tym, co się dzieje. Ale kto wie, myślę, że ten odcinek specjalny, o ile w ogóle się pojawi, może być też trochę później, no bo teraz czas zobaczyć, jak Ellie, jak Dina przyjęły śmierć Joela, tak samo Jesse, no i oczywiście Tommy, bo on też się musi o tym dowiedzieć. Zapowiada się to wszystko niezwykle ciekawie. Ja się cieszę, że wreszcie mamy tę scenę z głowy. Tak naprawdę będę teraz śledzić tylko serwisy, zwłaszcza I M D B, bo jestem ciekaw, jak publiczność oceni ten odcinek. Czy będzie zawiedziona, czy będzie go masakrować, jeśli chodzi o niskie oceny, czy wręcz przeciwnie, będzie doceniać to, że dostaliśmy tutaj trochę taką namiastkę gry o tron. To oczywiście mowa o ludziach, którzy nie znają materiału źródłowego, bo tylko oni nie wiedzieli, że to się wydarzy. No i to w zasadzie wszystko. Mógłbym jeszcze tam parę ciekawostek wrzucić. Jedna z fajniejszych jest taka, taka mało oczywista, że mamy już drugi odcinek drugiego sezonu, czyli były dwa odcinki, które mają takie same tytuły jak tytuły piosenek. Mówiłem o tym w tym poprzednim materiale. Future Days to jest piosenka zespołu Pearl Jam z dwa tysiące trzynastego roku. Z kolei tutaj mamy Through the Valley, to jest piosenka Shawna Jamesa z dwa tysiące dwunastego roku. Ciekawostka jest taka, że obie te piosenki miały swoją premierę przed rozpoczęciem epidemii maczużnika, czyli przed dwudziestym szóstym września dwa tysiące trzynastego roku. Z kolei akcja serialu rozpoczęła się dziesięć lat wcześniej i te piosenki formalnie nie powinny istnieć. No okej, ona tam leci w tle, no ale w pierwszym zwiastunie gry The Last of Us dwa śpiewała tę piosenkę Ellie, więc jestem ciekaw, czy też ta piosenka zostanie zaśpiewana w serialu, bo podejrzewam, że piosenka Future Days w jakiejś formie się w serialu jeszcze pojawi. Pożyjemy, zobaczymy. W sumie tyle na dziś. Dziękuję Wam, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Zobaczymy się za tydzień, kiedy zostanie opublikowany trzeci już odcinek drugiego sezonu serialu. Ja za dziś Wam dziękuję. Pozdrawiam wszystkich, którzy wspierają ten kanał w jakiejkolwiek formie, na przykład w serwisie Patronite. Listę patronów zawsze widzicie pod koniec każdego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!